Słuchajcie, od dnia przedwczorajszego jestem już szczęśliwym posiadaczem kluczy do tego domku tutaj. I teraz już mogę Wam pokazać, jak to wygląda już za pomocą gimbala, bez ukrytej kamery, bez jakichś tam dziwnych rzeczy, nie? No, salon, proszę bardzo, na razie tak wygląda. Do odmalowania, no nie wiem, tapety. No, pomaluję, spróbuję pomalować tapetę, jak nie gówno z tego będzie, to się zerwie, zobaczymy. Na razie mam miesiąc czasu na wykonanie tej pracy, mamy nawet, powiedziałbym. Okno, świetne okno. Słuchajcie, tu już jest widno o tej godzinie, jest godzina 10 z minutami. Już jest bardzo ładnie. Znaczy bardzo widno. Żółte to jest, bo tu jarali, ja wam mówiłem już tam w poprzednim filmiku, tutaj musieli palić ci poprzedni właściciele, jak smoki wawelskie. No i ta kuchnia niesamowita. Po prostu dla mnie to jest luks torpeda, można tak powiedzieć. Siemensa, jednak to jest panel, kuchnia, jak ona się nazywa? No ta właśnie, dziękuję za pomoc. Kosia. Kuchnia, co my tu w ogóle wszystko jest. A to jest, nie wiem, czy tu jest? Aha, już wiem, co to jest. Zmywarka. Jakieś tam szuflady, wszystko jest naprawdę można powiedzieć, aha, i to jest fajne, nie? Bo to jest piekarnik z mikrofalą razem. O, ciach, nawet światło jest dziwne. Jest kawał mebla. Pierwsze rzeczy przywozimy już powolutku, a przyszły weekend biorę się za malowanie. I tak to wygląda tutaj. Tu jakaś dziura z kablem, jeszcze nie wiem, do czego to służy. A to prądowy, nie, no, panel. Ale taka dziura wyrąbana, ale to się dobrze może się przydać. Tutaj sypialnia. Drugie piękne okno duże, wyjście na wspólny ogród. Kruszyna jest bardzo zadowolona z tego powodu, bo będzie mogła sobie tutaj obserwować wszystkich, obszczekiwać. Tutaj Łazienka z toaletą. To jest taka toaleta przy tym zrobiona, przy sypialni, nie? Bo to ja mówię, to było budowa dla dziadków, żeby dziadek nie musiał lecieć gdzieś tam do kibla dalej, więc wszystko miał pod ręką. Ale powiem wam, że drzwi ekstra wygłuszające, także można tutaj pierdzieć do woli, nikomu nie będzie przeszkadzać. Ogólnie powiem wam, że jeszcze, aha, bo ja mówiłem, że tutaj jest ogrzewanie tylko prądowe, otóż nie, jest gazowe i ogrzewanie jest podłogowe, no ale mówię, tu jest tyle światła będzie, że to ogrzewanie to nawet zimą będzie działało bardzo rzadko. W tej chwili mamy tutaj 16 stopni, ale naprawdę takie, nie wiem, odczucia mam, że jest ciepło. A, tu jest kibelek taki wejściowy, żeby nie było. Jak się komuś zachce, to może od razu skoczyć i się załatwić. Jeszcze wam górę tak szybko pokażę. Mówię już bez tego. Idziesz, Kruszynka? Kruszka, chodź. Idziesz, chodź. Nie, Kruszynka się boi jeszcze tutaj wchodzić. No i to jest to poddasze całe. To poddasze. Te poddasze? Te poddasze. Potężne zresztą. A taki mrozek mamy na dworze teraz. Minus 2,5 stopnia było. Musiałem samochód skrobać pierwszy raz w tym roku. No do odmalowania ściany. To tamto to do śmieci pójdzie, tamta szafka, ta zostaje. A ten. Rolety są, wszystko jest tak jak powinno być, kurde, powiem wam. Jest normalnie zupełnie inna klasa mieszkania. A, bo jeszcze nie skończyłem. Tutaj ogólnie jest zamontowany centralny taki oczyszczacz powietrza. Jak się wchodzi tutaj, bo ja myślałem w ogóle, że to jest piec, ale nie. To jest normalnie system oczyszczania powietrza z filtrami wymienionymi już teraz. Tam mi babka pokazywała w piątek, jak wyglądały filtry po poprzednich mieszkańcach, to jeden wielki syf, nie? No i mówię, smolili tutaj na potęgę. I jest gaz, widzicie, żółty, żółty ten, żółty zawór od gazu, piecyk. A i jeszcze coś miałem mówić, są panele słoneczne też zamontowane. Tak więc jakieś tam oszczędności będą na prądzie. Trzeba światło zgasić, żeby oszczędzać. O, dobra. I co my tu mamy? A, no i to jest druga łazienka, taka piętrowa. Bez kibla. O, bez kibla, trzeba na dół schodzić. Niesamowite. Woda jest? Jest woda, no. Wszystko mamy, to co trzeba. Baterie też takie chyba lepszego sortu. Płyteczki, nie płyteczki, no i podłogi porządne są, tak mi się wydaje przynajmniej.
No mówię, tylko będzie problem jest, no, znaczy nie problem, no będzie trzeba to pomalować wszystko. No, na razie nie ściągamy tego, zobaczymy, jak się ta farba przyjmie na tych tapetach. Jeżeli się nie przyjmie, to ściągniemy, żebym powiedział tak delikatnie, w dół, żeby nie przeklinać na tym kanale moim. I wtedy się pomaluje jeszcze raz. No, tak sobie mieszkamy, będziemy mieszkać tutaj. I po schodach schodzimy w dół. I ogródeczek. Proszę Was, ja. A tu Gosia uśmiechnięta. <laughs> Tu będziemy, tego bruku nie będzie, tu rzodkiewka będzie rosła, ogórki i pomidory. I już kończę, bo tam trzeba skończyć.